Literatura ze środka Europy. Podcast okołoksiążkowy. Dzień dobry. Kłaniam się Państwu. Marcin Piotrowski. Zapraszam na kolejne spotkanie z literaturą z Europy naprawdę środkowej. Zapraszam do wysłuchania kolejnego odcinka podcastu Literatura ze środka Europy. Dzisiaj powraca Hermann Broch. Hermann Broch, czyli pewnie jeden z pięciu najważniejszych dla mnie pisarzy. Człowiek, którego właściwie każdą książką, którą czytałem, zachwycałem się bardziej. No i w końcu zdecydowałem się na przeczytanie czegoś, co zatytułowane jest Autobiografia duchowa. Książka niewielka, właściwie cieniutka nawet powiedziałbym, w szczególności jak połączy się to z innymi rzeczami, które Broch pisał, a które już cieniutkie nie były. Więc książka tak 150-160 stronicowa, wydana przez czytelnika w roku 2005 w przekładzie pana Sławomira Błauta. No i książka, która mnie bardzo, ale to bardzo zaskoczyła. Spodziewałem się autobiografii Brocha. Spodziewałem się autobiografii, no może nie bardzo klasycznej, ale jednak takiej, no mocno autobiograficznej. W szczególności, że czytałem ostatnio Wiek męski Michela Leiris i tamta książka, jakkolwiek bardzo literacka, no to bardzo wprost pracowała na rzeczywistych zdarzeniach z życia Leirisa. Po prostu była jego biografią, była autobiografią albo była mocno autobiograficzna, może tak lepiej powiedzieć. No i kiedy zacząłem czytać Hermanna Brocha, to nagle odkryłem, że no może do pewnego stopnia to autobiograficzne jest, ale autobiografia to raczej tak odlegle. No i później odkryłem, że jednak rzeczywiście ta książka jest do jakiegoś stopnia autobiograficzna, ale odkryć to pomogło mi posłowie. Znakomite posłowie do tej książki, posłowie wydawcy, które napisał Michael Litzer. Chyba, wydaje mi się, że tak się to nazwisko czyta. A to posłowie zatytułowane jest Don Quixoto Żuaneria, Hermann Broch o sobie samym.
Wspominałem, że ta książka jest niewielka, że to jest coś cienkiego. Jak to stoi obok innych książek Hermanna Brocha, to wydaje się, że to jest jakiś skrypt albo że jakiś fragment wypadł, ale ta książka w wymiarze czysto tego, co napisał Broch, jest jeszcze mniejsza, dlatego że realnie w tej książce znajdą Państwo około 100 stron tekstu Hermanna Brocha. Tekstów właściwie, bo tutaj są trzy osobne teksty, do czego zaraz przejdę. Pozostała część tej książki to rzeczone posłowie, to indeksy, spisy, spisy źródeł, rodzaj takiego krótkiego kalendarium z życia Brocha. Teksty trochę uzupełniające do tych 100 stron, w których Broch o sobie pisze. No i może teraz dwa słowa o kompozycji tej książki. I rzeczy, które będę mówił, to nie są moje odkrycia, niestety, tylko to są rzeczy, które wyczytałem w tymże posłowiu, a które bardzo mocno wpłynęły też na moje rozumienie tej książki i na moją recepcję tejże książki. Na książkę, która zatytułowana jest Autobiografia duchowa, składają się trzy teksty. Tekst pierwszy, Autobiografia duchowa. Tekst 40-stronicowy z roku 1942. Drugi tekst, Suplement do mojej autobiografii duchowej. Tekst króciutki, 15-stronicowy z roku 1943. I tekst trzeci, Autobiografia jako program pracy, tekst jakiś 50-stronicowy około, z roku 1941. Tak jak te teksty są ułożone w tym zbiorze, tekst najwcześniejszy pojawia się tutaj jako tekst ostatni, ale on był tekstem pierwszym. To jest, wydaje mi się, dosyć istotne. Całość tego zbioru ma tytuł Autobiografia duchowa i wydaje mi się, że do pewnego stopnia ten tytuł jest trafny, bo można mówić o tej książce, że jest autobiografią, no właśnie, autobiografią duchową, autobiografią teoretyczną. Czytając książki Hermanna Brocha, natrafiałem na fragmenty mocno eseistyczne. Było to w Lunatykach, takie eseje także były w Śmierci Wergilego. To się Brochowi zdarza. I czytałem także gdzieś w jakichś posłowiach, w jakichś tekstach o Brochu, że ten aspekt eseistyczny, aspekt publicystyczny był u niego istotnie obecny i dopiero dzięki lekturze autobiografii duchowej zrozumiałem, jak bardzo. Cały czas do tej pory myślałem o Hermannie Brochu jako o pisarzu, który to pisarz miał przy okazji jakiś ogląd świata i komentował różne rzeczy, które widział, które go dotykały.
Hermann Broch późno zaczął karierę, nazwijmy to literacką. On był przygotowywany do tego, żeby przejąć biznes po ojcu i przejął ten biznes. Prowadził fabrykę. W którymś momencie zdecydował się, że to nie jest rzecz dla niego i zaczął pisać. Ale był już wtedy dojrzałym człowiekiem. Studiował w międzyczasie matematykę, studiował filozofię. Był człowiekiem bardzo gruntownie wykształconym i obdarzonym szerokim bardzo spojrzeniem na świat. On widział po prostu wiele rzeczy. Zainteresowania takie społeczno-ekonomiczne Brocha pozycjonowały go bardzo mocno po stronie obrońców demokracji. Będę zresztą o tym za chwilę mówił. No ale w chwili, kiedy Austria została zajęta przez Niemcy po Anschlussie, Broch na 2 tygodnie trafił do więzienia. Trafił do więzienia dlatego, że w jego domu zostały znalezione, zakazane już wtedy w Austrii, materiały, gazetki socjalistyczne. To, że Broch wyjechał, to jest właściwie prawie że cud, a w akcję umożliwienia mu wyjazdu angażował się między innymi bezpośrednio Joyce. To nie było takie oczywiste. Zawieszę ten wątek, jeżeli Państwo pozwolą, na chwilę i wrócę do tego wątku wyjazdowego dosłownie za moment. Książka składa się z 3 tekstów i teraz tak, Autobiografia duchowa i Suplement to są 2 teksty, które można czytać razem. No właściwie wszystkie te 3 teksty można i powinno się czytać razem, ale one są bardzo mocno ze sobą związane. Broch był człowiekiem, który rozumiał psychoanalizę i Autobiografia duchowa jest tekstem napisanym pod bardzo mocnym wpływem psychoanalizy, freudowskiej klasycznej psychoanalizy. W tym tekście Broch przeprowadza, nazwijmy to autopsychoanalizę siebie, swojego pisania, ale przede wszystkim swoich relacji z kobietami. Jest to coś, co czyta się, nie ukrywam, ciężko, dlatego że fragmenty, które są, no nie wiem jak to ująć, nieco lżejsze, bo odnoszące się do realnych zdarzeń, chociaż całość jest bardzo taka teoretyczna, więc te fragmenty przeplatane są dłuższymi pasażami dotyczącymi rozważań Brocha na tematy typowo psychoanalityczne. Ego, superego, id, wyparcie i tak dalej. Wszystkie rzeczy, może nie wszystkie, ale dużo rzeczy, które znają Państwo z teorii Freuda, tutaj się pojawia. I nie pojawia się na zasadzie wyliczenia. One się pojawiają jako elementy pogłębionej refleksji Brocha nad swoim życiem.
Broch właściwie sam siebie krytykuje. Pokazuje siebie od takiej strony, trochę powiedziałbym negatywnej. Pokazuje siebie jako człowieka głęboko nieszczęśliwego, jako człowieka ogarniętego jakąś pasją do pracy, trochę rozdartego. Rozdartego między, z jednej strony, angażowaniem się w związki i realizacją na polu, nazwijmy to, miłosno-erotycznym, z drugiej strony, jeżeli tam kierunkuje swoją energię, to nie kierunkuje ją na pole pracy, więc był rozdarty. Podkreśla bardzo regularnie, że jest neurastenikiem. Podkreśla to, że stara się pisać dobrze, że stara się pracować dużo, ale ma wrażenie, że pracuje niewystarczająco dużo, to też pogłębia zakres swoich badań, swojej pracy. A kiedy pogłębia, to spowalnia tę pracę, więc czuje się jeszcze gorszy w tym wszystkim. Pokazuje takie swoje głębokie rozdarcie, pokazuje takie pęknięcie, pokazuje siebie jako człowieka pewnie innego niż był postrzegany na zewnątrz. Porównując trochę, bo nie jestem w stanie nie porównać tej książki do Wieku męskiego Michela Leiris, to zarówno jeden, jak i drugi stawiają siebie w takim świetle, no może nie negatywnym, bo to jest niewłaściwe słowo, ale w takim świetle, w którym zastanawia się człowiek, po co to ktoś pisze. Albo uświadamiamy sobie jako czytelnicy, że ktoś pokazuje się tak, że raczej będziemy mu albo współczuć, albo będziemy o nim myśleć tak trochę gorzej. No trochę wywleka na światło dzienne Broch i tak samo Leiris historie, które normalnie nie chcielibyśmy, żeby były wywlekane. Zaznaczę tylko, że o książce Michela Leiris o wieku męskim audycja będzie już całkiem niedługo, więc też pewnie gdzieś te wątki się pojawią. Dopiero przy lekturze autobiografii duchowej zobaczyłem, jak bardzo portrety kobiet przedstawiane przez niego, portrety kobiet w Lunatykach, portrety właściwie jednej kobiety w Śmierci Wergilego, w Niewinnych. Jak bardzo te wszystkie portrety kobiet, które bardzo mocno do mnie trafiały i które uważałem stanowią o bardzo dobrym zmyśle obserwacyjnym Brocha, zmyśle obserwacyjnym swojej epoki, do czego też za chwilę wrócę. Jak bardzo te rzeczy są trafne. Tymczasem dopiero po lekturze autobiografii duchowej zobaczyłem, że to nie jest tylko obserwacja Brocha, obserwacja świata. To jest jego czucie i jego rozumienie świata. W suplemencie do autobiografii, w tym drugim tekście, wprost Broch wyróżnia dwa typy kobiet. Typ, nazwijmy to damy, damy, matki, kogoś władczego, chłodnego, odległego, o kogo trzeba się starać.
I typ drugi, służącej guwernantki, kogoś, kto dostarczy uciech cielesnych, a jednocześnie z kim obcowanie będzie jakąś formą, no nazwijmy to grzechu, czegoś takiego, co właściwie nie powinno być. Z drugiej strony jest ta dama, czyli ktoś, z kim obcowanie jest jakąś powinnością, ale nie ma tam przyjemności, tam nie ma rozkoszy, tam nie ma radości. I Broch jest między tym rozpięty i widziałem to w jego książkach, podkreślałem to w moich opowieściach też o tych książkach, ale nie zdawałem sobie sprawy, że on tego doświadczał. W tym znakomitym posłowiu, o którym Państwu wspominałem, Michael Lützer pisze o tym, że w zamierzeniu Brocha, i chyba rzeczywiście tak się stało, Michael Lützer pisze o tym, że te dwa teksty Broch wysłał swoim dwóm przyjaciółkom, z którymi w okresie tym amerykańskim, emigracyjnym utrzymywał bliskie kontakty. Te teksty zostały im wysłane po to, żeby sprokurować de facto ich odejście. Broch wykazuje tam, że ich związek, ich relacja nie ma de facto racji bytu. Bardzo to jest dziwne, skomplikowane, ale jednocześnie bardzo wyjaśniające i bardzo ustawiające całą tę biografię w takim realnym kontekście. Mam wrażenie, że gdyby nie ten tekst zamykający, właśnie ten tekst Michela Lutzera, to mam wrażenie, że nie wyciągnąłbym z tej książki tyle, że ten tekst, mimo że tylko tekst krytyczny, ale jednak pokazujący kontekst, bardzo mocno ustawia tamte pozostałe. Na początku lektury tego tekstu miałem nawet takie wrażenie, że być może ten tekst powinien być tekstem pierwszym, powinien wprowadzać, żeby czytelnik wiedział, czego się spodziewać. Ale z perspektywy czasu myślę, że nie. Myślę, że jednak ta próba pozmagania się z tym i próba popatrzenia na to, co Broch nam oferuje, co myśli o sobie, jak pisze, a dopiero później złapanie klucza do tego, też jest ciekawym ćwiczeniem. Bo wszystkie te rzeczy są teoretycznymi opowieściami. To nie jest, i to Michael Lützer pisze wyraźnie, to nie jest autobiografia w rozumieniu autobiografii. Broch nie chciał nam detalicznie opowiedzieć o swoim życiu. Broch chciał pokazać i pokazał reguły, które tym życiem kierują. Broch chciał pokazać matematyczny wzór na swoje życie, wzór na swoje postrzeganie świata. I dlatego, kiedy już przebrnąłem przez to wszystko, bo to nie jest łatwa książka, w szczególności dla mnie te dwie pierwsze części nie były łatwe. Nie jestem psychoanalitykiem, nie jestem psychologiem, więc to było trochę takie czytanie z wiarą, że gdzieś to się przełamie. No i rzeczywiście.
Więc Broch daje wzór na życie, daje teoretyczną podbudowę tego, jak jego życie wyglądało i jak wyglądało jego relacje z ludźmi. Bardzo istotnie obecny jest w tej pierwszej części i drugiej wątek neurastenii i tego, jak bardzo ta neurastenia utrudnia mu pracę. I kiedy on mówił o tej pracy, to ja do końca nie wiedziałem, o co chodzi. Czy chodzi o to, że on produkował takie ilości powieści, czy produkował takie ilości wersji, co do których nie mógł się zdecydować, którą opublikować, że przerabiał swoje książki, przepisywał po 10 razy. One przecież są wielkie, to są książki po 1000 stron, więc tam jest przy czym pracować. Ale okazuje się, że nie. I w jednym z krótkich wtrąceń pisze Broch, że gdyby w momencie, kiedy był aresztowany, rzeczy, które pisał, ukazały się wcześniej, to myśli, że nie wywinąłby się tak łatwo i że po 2 tygodniach nie zostałby wypuszczony i nie pozwolono by mu z kraju wyjechać. A referuje Broch do tekstu trzeciego, czyli do tego tekstu, który nazywa się Autobiografia jako program pracy i był dla mnie najlepszym tekstem tej książki. Był tekstem, który pokazuje mi Hermanna Brocha jako myśliciela, jako filozofa, jako filozofa polityki, jako człowieka głęboko zatroskanego o los świata. To jest tekst, w którym wprost mówi, że w różnych nalotach nazistowskich zginęło kilka tysięcy, kilka tysięcy stron jego pracy. Jego pracy intelektualnej, jego prac matematycznych, jego prac filozoficznych, jego prac politycznych, rzeczy, w których tworzył pewnego rodzaju system. System myślowy. I to jest niesamowita rzecz, bo cała ta część trzecia, czyli program pracy, jest rodzajem takiego credo, jeżeli chodzi o poglądy polityczne i poglądy na urządzenie świata. Czytając ten fragment, no to czułem się w domu, bo czułem, że widzę coś, co napisał ekonomista. Że widzę coś, co napisał człowiek obdarzony pewnego rodzaju formatywną wrażliwością, która także mi została zaszczepiona w tym okresie najbardziej kluczowym, czyli w okresie studiów. Nie uprawiając ekonomii od lat, jednocześnie, kiedy czytam rzeczy pokazujące ekonomiczny ogląd zjawisk społecznych, ekonomiczny ogląd świata, ja je bardzo dobrze rozumiem. I tak samo bardzo dobrze rozumiałem Hermanna Brocha. Rozumiałem, dlaczego pisze on bardzo, bardzo trafne spostrzeżenia na temat demokracji, na temat pęknięcia między demokracją a faszyzmem i komunizmem. To są rzeczy, które pisał w roku 1941. Natomiast pokazuje tam także swoje pomysły na inne funkcjonowanie Ligi Narodów. To są pomysły, które już za kilka lat znajdą odzwierciedlenie, właściwie nie jego pomysły, ale dokładnie ten sposób myślenia w tworzeniu ONZ-u.
Kiedy pokazuje wątki współpracy międzypaństwowej przyszłej, tego jak świat powinien być urządzony, to de facto opowiada o integracji europejskiej w roku 1941. Człowiek, który już 4 lata mieszkał w Stanach Zjednoczonych i był kompletnie odcięty od myślenia w Europie. W roku 1941 Broch pisze o społeczeństwie otwartym. Pokazuje demokrację jako system otwarty i przeciwstawia ją bardzo wyraźnie pochodzącym od Hegla systemom zamkniętym. Tymczasem dopiero w roku 1945 ukaże się to znakomite dzieło Karla Poppera Społeczeństwo otwarte i jego wrogowie. Książka, do której muszę wrócić, bo to, że jej tu nie ma, toż to Austriak, no to Europa Środkowa, no to aż żałuję, że jeszcze do tej pory tego nie zrobiłem. Może w przyszłym roku. Powiem tylko, że Broch w ramach tego swojego, no nie chcę powiedzieć, że przewidywania przyszłości, bo to nie jest przewidywanie, ale to są jakieś postulaty. Broch regularnie posługuje się takim zwrotem odkapitalizowana gospodarka prywatna. On to pisał w 1941 roku, natomiast kiedy pisał o odkapitalizowanej gospodarce prywatnej, to de facto opisywał skandynawski model państwa dobrobytu, model, gdzie pewne rzeczy są zabrane, wyłączone z obiegu rynkowego, są elementem gospodarki publicznej, bo mają poprawiać dobrobyt. Tu zresztą taki wątek się pojawia, co jest istotą demokracji, co jest istotą społeczeństwa otwartego. Właśnie to, właśnie podnoszenie czy redukcja pewnego nieszczęścia w społeczeństwie, takiej skali nieszczęścia, skali niedoskonałości. Bardzo, bardzo trafne. No i w tym kontekście rozumiem, co miał na myśli, kiedy pisał, że jako neurastenik ma problem z tą pracą, którą wykonuje. Bo to, co czytałem, to jest wynik bardzo głębokich badań i przemyśleń. I trzeba mnóstwo czytać i mnóstwo pisać, żeby do takich wniosków dochodzić. Więc rozumiem teraz, kiedy mówił, że przeszkadzało mu to w pracy, wiem teraz, co było tą pracą. Do jakiegoś stopnia było to pewnie pisanie. Pisanie powieści, pisanie literatury pięknej, ale myślę, że w większości to była ta praca jako myśliciela, praca jako człowieka myślącego po prostu o ludzkości. Ale efektem tego wszystkiego jest moja zmiana perspektywy na Hermanna Brocha. Bo do tej pory uważałem go za pisarza, który miał coś do powiedzenia o świecie. Tymczasem teraz postrzegam go ewidentnie jako filozofa, który pisał powieści i który dla mnie bardziej był filozofem niż pisarzem.
On bardziej troszczył się o świat, o to, co po nas zostanie, co po nim zostanie, w jakim kierunku to się wszystko będzie rozwijało, dlaczego tak, a nie inaczej, niż o to, co napisze. I tę zmianę zawdzięczam właśnie tej książce, tym 100 stronom autobiografii duchowej, tym 20 kilku stronom tekstu Michela Lutzera o Hermannie Brochu. No, to jest niesamowita zmiana. Jednocześnie powiedziałbym, że to jest książka, od której nie powinni Państwo zaczynać lektury Hermanna Brocha. Bo jeżeli zdecydowaliby się Państwo na przykład od tej książki zacząć, dlatego że jest niewielka, może coś dobrego na początek, autobiografia duchowa, poczytam, zobaczę, czy mi ten pisarz siedzi. Ta książka ma bardzo niewiele wspólnego z klasycznym pisaniem Brocha. Albo inaczej, elementy takiego pisania znajdą Państwo w jego książkach, bo on tak pisał, to znaczy zamieszczał fragmenty esejów. Ja nie mogę się doczekać już czytania jego eseju o kiczu, bo to też mam i to też czeka w kolejce. Ale powieści Brocha, jego działalność jako pisarza to jest coś zupełnie innego niż autobiografia duchowa. I dla mnie autobiografia duchowa jest lekturą obowiązkową dla osób, które Brocha lubią, doceniają i chciałyby się dowiedzieć o nim czegoś więcej. Natomiast na pewno nie jest to książka, od której można zacząć, bo jest to książka trudna, bo w szczególności ta pierwsza część psychoanalityczna, wydaje mi się, że jeżeli nie czytało się innych rzeczy Brocha, to trudno będzie złapać w tym jakiś sens. Dla mnie to było o tyle łatwiejsze, że czytałem ten tekst i siłą rzeczy przypominały mi się historie z książek jego, więc łatwiej było mi odnieść pewne sytuacje, chociaż tutaj żadne konkretne nie są, ale pewien sposób oglądu świata. Jestem zachwycony, że tą książkę przeczytałem, mimo że była trudna, ale jednak pokazała mi zupełnie innego człowieka i pokazała mi człowieka pełniejszego, szerszego. Polecam więc Państwu autobiografię duchową Hermanna Brocha, ale sugeruję bardzo świadome sięgnięcie po tę książkę. Zachęcam też Państwa bardzo do posłuchania moich poprzednich audycji o Hermannie Brochu, o książce Śmierć Wergilego, którą, o ile dobrze pamiętam, uznałem za jedną z najważniejszych książek, które czytałem w roku zeszłym, czyli w 2024. O książce Lunatycy, którą uznałem, o ile pamiętam, za najistotniejszą, czy jedną z trzech najistotniejszych książek, które czytałem w roku 2023.
O książce Niewinni. No, jest w Hermannie Brochu i w jego pisaniu niesamowita siła i niesamowicie trafny ogląd czasów, w których żył i konfliktów wartości, które wtedy się pojawiły, a które trwają do tej pory. Bardzo byłbym ciekaw, jaki byłby jego ogląd świata, w którym żyjemy teraz, który nie jest pęknięty pomiędzy kapitalizmem a socjalizmem czy komunizmem, tylko pomiędzy demokracją jako społeczeństwem otwartym, a populizmem jako odmianą faszyzmu, jako społeczeństwem zamkniętym. I kiedy mówię odmianą faszyzmu, nie mam na myśli obozów koncentracyjnych, absolutnie nie. Tylko mam na myśli pewnego rodzaju taką wulgarność, która stanowi o politycznej sile. No ale nie dowiemy się, co Hermann Broch myślałby na ten temat. Wiemy, co myślał na tematy inne. Ja w każdym razie bardzo Państwa zachęcam do lektury autobiografii duchowej Gwiazdka nie wszystkich. Raz jeszcze dziękuję. Powrócę do Państwa wkrótce. Do usłyszenia.